Wszystkim, aby to właśnie miasto wyznaczało kierunek dla najbliższych miast, dla miast i gmin z metropolii Bydgoszcz, a przede wszystkim dla całego regionu. Wierzę także, że wypracowane w Bydgoszczy rozwiązania, między innymi w zakresie dostępności, w zakresie dbania o klimat, będą tymi, które będą implementowane przez inne miasta.
Teraz trwa dyskusja o hierarchii miast i każdy z nas zna swoje miasto oczywiście doskonale, zna te słabsze i mocniejsze strony, ale przyjrzyjmy się, co zauważyli eksperci, którzy pracują nad tym dokumentem i trochę z zewnątrz, albo nawet bardzo z zewnątrz, kierując się obiektywnymi wskaźnikami, wyszukiwali, wyszukali kilka silnych stron, tych najsilniejszych naszego miasta. Silna gospodarka, wspierana przez bydgoskie uczelnie, bydgoskie szkoły, wspierana naukowo i wspierana kadrowo. Gospodarka, która funkcjonuje na międzynarodowych rynkach, skutecznie konkurując z największymi firmami albo też z nimi współpracując. Drugi obszar, bardzo silny w Bydgoszczy, to jest wojskowość. Wiemy, że jesteśmy drugim co do liczebności garnizonem w Wojsku Polskim i stolicą NATO w Polsce. Mamy już 6 jednostek natowskich. Kolejnym silnym wyzwaniem naszego miasta jest silny ośrodek, tak zostaliśmy ocenieni, silny ośrodek kulturalny ze wspaniałymi instytucjami, wspaniałymi uczelniami, ale i także doceniany najbardziej w obszarze muzyki, a więc tejże dziedziny, która faktycznie w Bydgoszczy ma silne podstawy, silnie się rozwija i jest naszym towarem eksportowym.
Przyznaje medal Kazimierza Wielkiego zasłużonej szkole muzycznej, której historia sięgająca 100 lat stanowi integralną część życia kulturalnego Bydgoszczy.
Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, jesteśmy ogromnie poruszeni. Jest to dla nas wyjątkowy rok, rok jubileuszowy. 100 lat zdarza się tylko raz. I znakomite wyróżnienie, które jest dla nas takim wielkim symbolem docenienia tego, co nasza szkoła, nasza instytucja przez ten cały wiek, czym się dzieliła z Bydgoszczą, z regionem i z Polską.
Kolejne wyróżnienie otrzymuje zespół działający od niemal 50 lat przy Młodzieżowym Domu Kultury nr 4 w Bydgoszczy. Prowadzi zajęcia w 5 grupach wiekowych od przedszkolaków po młodych dorosłych, obejmując taniec, śpiew oraz techniki sceniczne. Zespół popularyzuje polski folklor z różnych regionów Polski. Zapraszamy prowadzącą zespół pieśni i tańca Płomienie, panią Izabelę Grochowską. Najwyższe odznaczenie Rady Miasta Bydgoszczy przyznano także niezwykłej pedagogzce, harcmistrzyni, działaczce społecznej i politycznej. Przez 19 lat kierowała Pałacem Młodzieży w Bydgoszczy, przekształcając go w nowoczesną i otwartą placówkę, oferując edukację pozaszkolną dzieciom i młodzieży, zarówno uzdolnionej, jak i z trudnościami społecznymi czy zdrowotnymi. Zainicjowała bydgoskie impresje muzyczne. Wielkiego zapraszamy panią Dorotę Kępkę. I troska o los drugiego człowieka, kolejnego wyróżnionego, miała i nadal ma ogromny wpływ na życie wielu osób w naszym mieście, a także poza jego granicami. Były prezes Stowarzyszenia Dzięki Wam w Bydgoszczy, które niesie pomoc osobom w trudnej sytuacji życiowej. Pod jego kierownictwem organizowane były remonty mieszkań, zbiórki odzieży, żywności i środków higienicznych dla osób starszych z niepełnosprawnościami i w kryzysie bezdomności.
Panie Prezydencie, Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, nie będę wymieniał wszystkich po kolei, bo tak zacne grono, to byśmy na śniadanie Wielkanocy nie zdążyli. Ale dziękując za ten medal, gratuluję wszystkim, którzy otrzymali, ale też muszę powiedzieć, że troszeczkę się czuję niezręcznie, ponieważ mam świadomość, że to nie jest tylko moja zasługa. Dziękuję tym, którzy zgłosili moją osobę, którzy głosowali. Przede wszystkim dziękuję mojej rodzinie, moim rodzicom, bo w naszej rodzinie pomaganie to jest coś naturalnego, normalnego. Dziękuję wszystkim darczyńcom, którzy zaufali, ale przede wszystkim też dziękuję moim współpracownikom i wolontariuszom, ponieważ tak naprawdę sam za dużo się nie zrobi, to właśnie dzięki Wam wszystkim.